Jesteśmy przy ulicy Powstańców. To jedna z najstarszych tłuszczańskich ulic. W XIX stuleciu wzdłuż niej położone były budynki dworskie. Dwór został rozparcelowany do 1918 roku, a ulica Powstańców, wówczas Pocztowa, stała się jedną z ważniejszych ulic osady Tłuszcz. W 1933 roku Kurzwald, tłuszczański hutnik, udziałowiec huty szkła, pobudował tutaj okazałą murowaną willę. Willę, w której Niemcy w roku 1939 urządzili policję granatową. Mówiąc w skrócie, nakazali powrót do pracy policjantom przedwojennym. Naprzeciwko willi urządzili areszty. Moja dzisiejsza rozmówczyni, pani Gawłowska, mieszkała naprzeciwko tego domu, w drewnianym domu czynszowym. Znała tutejszych Żydów, znała tutejszych Polaków. Widziała też w czasie wojny wiele złego. Była świadkiem egzekucji, jaką wykonywał m.in. Stein, niechlubny bohater poprzedniego odcinka. Co ciekawe, pani Wanda zetknęła się z tym nazwiskiem i z tą postacią już wiele lat po wojnie. Czy tajemnica Steina została rozwiązana? Myślę, że ten odcinek po części da odpowiedź na to pytanie. Pani urodziła się w Tłuszczu?
Tak.
Gdy wybuchła wojna w 1939 roku, gdzie pani mieszkała?
To 9 lat miałam.
Ile miała pani lat?
9 lat.
Gdzie w 1939 roku, kiedy wybuchła wojna, państwo mieszkaliście?
Tam, właśnie tam.
To był budynek przy ulicy Powstańców?
Tak, taki, jak i w ogóle nazywali go Pawiak.
Mhm.
No to jak
Drewniany, duży budynek.
naliczyłam, to 45 dzieci było.
Tak.
Naprzeciwko był...
Posterunek policji granatowej.
Tak, to był tak zwany dom...
A tam właśnie, tam gdzie mieszkali te piwki, nie piwki, to były areszty.
Mhm. Tam to był tak zwany dom Kurzwalda. Tam przed wojną mieszkał właśnie Kurzwald, który był udziałowcem huty.
Tak. Huty. 60 było tych udziałów. Mój tata to pracował 45 lat w hucie. Dmuchał butelki, a w ogóle był pierwszym komendantem strzelców. Mój ojciec.
Ale on się nazywał Gawłowski czy Walentowicz?
Nie, nie, Walentowicz. Był pierwszym komendantem strzelców.
A to znane nazwisko, bo Samborowski o nim wspomina w swoich nawet wspomnieniach. To nazwisko.
Bo mój ojciec był z 1901 roku i w 21 roku był w Wilnie w wojsku. Jak wrócił, to właśnie był pierwszym komendantem strzelców, a później ojciec w 26 roku zdał i był Jabłoński.
Aha. A gdzie, czyli dlaczego wy mieszkaliście w tym drewnianym budynku? Czy tam, to znaczy, to tam rozumiem, to był duży budynek, w którym mieszkało naprawdę wiele rodzin, tak?
Duży, tak. Tak, to wszystko dziadostwo, jakie tylko tata <laughs> mieszka.
Pojawiali się na pewno tam ci żandarmi, o których mówiliśmy. Czy pamięta pani?
Tak, tak. Stein, Scheffler, Gucio, ale ten Gucio to nie wiem, Gucio żeśmy go nazywali, ale jak on miał nazwisko, to nie wiem. Nie. I właśnie przychodzili do tej, tam się całe noce bawili. A myśmy mieszkali przez ścianę.
O Steinie właśnie mówiono, że był prawdziwą bestią, że był katem, nie miał wręcz uczuć, zawodowy strzelec.
Tak, tak. I co jeszcze pamiętam? Pamiętam, że żeśmy już pilnowali jako dzieci, żeśmy pilnowali, bo transporty do Treblinki Żydów wyjeździli. I jak wyskoczyli tam Żydzi, czy tam coś, ale przeważnie troszeczkę ten pociągi hamowały na tym przejeździe, na Zakrzewiu. I wyskakiwali. I nie wiem, czy ta dziewczynka, ta Żydóweczka wyskoczyła sama, czy z rodzicami. No trudno mi jest teraz już sobie przypomnieć. I ją przyprowadzili, tą Żydóweczkę. To myśmy już pilnowali, jako dzieci żeśmy pilnowali. To właśnie przyszedł Stein wieczorem, wyprowadził ją do Kurzwalda, do tego ogrodu. I pamiętam, że ona tak, jak ją prowadził przez tą szosę, to łapała go za nogi i płakała strasznie. Mama, mama, całowała go w ten. A myśmy tutaj, jak jest ta ulica Głowackiego, to był rów.
Mhm.
I myśmy tam jako dzieci ciekawi byli.
I wyprowadził ją tam właśnie do tego Kurzwalda, pchnął, pach, pach i zabił tą Żydóweczkę.
Ile ta dziewczynka mogła mieć lat?
No, albo była młodsza ode mnie, albo miała tyle lat, co ja, ale tak może 7, może 8 lat.
Czy około 10, tak?
Albo ona wyskoczyła z rodzicami, albo wyskoczyła sama.
Mhm.
I w tym areszcie siedziała właśnie tam naprzeciwko. I do wieczora potem przyszedł i ją zabił. Włosy, musiała być bardzo ładna ta Żydóweczka, ze względu na to, że pamiętam, że miała blond włosy, kręcone loki takie. A my ciekawe, mama jeździła do Goworowa za handlem, pół Tłuszcza jeździł do handlu. A myśmy to jak z Urbańskiej ulicy.
Mhm. Czy to było jedyne właśnie wydarzenie ze Steinem w roli głównej, które pani widziała?
Bawiliśmy się. No nie.
Jeszcze pani mówiła o kilku, to proszę, tak, to proszę, to proszę, proszę jeszcze raz powiedzieć, jeżeli pani może.
O tej Żydówce, co mówiłam, że za kaflarnią, co ją tak. I w tym areszcie siedziała Żydówka, na pewno Żydówka. Piękna kobieta. I ona siedziała w tym areszcie. A my jako dzieci, żeśmy biegali, bawili się. No i wieczorem właśnie Stein wyprowadził ją, piękna kobieta, w futrze takim. Wziął ją pod rączkę i jak kaflarnia jest. Tam te łąki co są i tam taki ten rów płynie. No i doszedł z nią do tego rowu, pchnął ją, pak, pak zastrzelił i to futerko zdjął. A wiem, że ją później zakopywał Polak, Piotr.
Mhm. No tak. A jeszcze jakieś sytuacje ze Steinem?
Czy ja wiem, jak to powiedzieć?
Albo pani słyszała, albo pani widziała?
No, chodziłam z tą tam na tą żandarmerię. Ja mama to tam nie wiedziała, ale to człowiek.
Na Kolmanówce?
Na Kolmanówkę. To ja czekałam na poczekalni, na tej poczekalni czekałam, a ona tam ją zapakowali, tam jedzenie w ogóle, różne artykuły, żeby później wieczorem przyjść na przyjęcie do tych.
I jak to wyglądało? Mhm. I ona, a, rozumiem. I jak tam w tej żandarmerii, czyli w budynku, który żandarmi zarekwirowali rodzinie Zaborowskich, jak to tam wyglądało wtedy?
Tak, tak. Ja wiem.
Taki duży pokój był, no to właśnie tam była ta poczekalnia. Już tak dokładnie to już nie pamiętam, jako dziecko to nie pamiętam.
Czy to prawda, że pani podczas swojej już późniejszej pracy zawodowej zetknęła się z informacją, że Stein przeżył wojnę?
Tak. Bo ja w ogóle pracowałam w policji. W milicji pracowałam 40 lat. I później jak poszłam już na emeryturę po 35 latach, bo miałam krzyż kawalerski tam jeszcze, i pracowałam na pół etatu tutaj, na komisariacie. I przyszło pisemko. Wtedy komendantem był Urynowicz i mówi do mnie: pani Wando, pani tutaj już się urodziła, wychowała i w ogóle, ja pani dam te pisemko, niech pani załatwi.
Mhm.
No ja się rozpytywałam,
A o co w tym piśmie chodziło? Co to było za pismo?
to, że rzekomo właśnie ten Stein znalazł się ktoś z Tłuszcza, mieszka we Wrocławiu i że on pracował we Wrocławiu w jakiejś restauracji. I ja dostałam to pisemko do załatwienia, żebym się rozpytała, kto może ten. Więc ja wyszukałam tą panią Rozbicką
Mhm.
i ona jeździła do Berlina na sprawę, ale ona nie żyje.
Ale dlaczego, skoro znaleziono go we Wrocławiu, to rozprawa była w Berlinie?
W Berlinie.
Ale dlaczego?
Nie wiem, nie pamiętam.
I to...
Może Urynowicz by coś więcej wiedział, ale nie wiem, nie wiem.
Czy jest pani pewna, że to chodziło o Steina, a nie o innego żandarma, na przykład Szefelda?
O Steina, tak, o Steina, bo właśnie ta pani Rozbicka jeździła, bo ja ją właśnie podałam w tym piśmie, odpisałam, że właśnie ta pani Rozbicka, że ona po prostu o coś tam chodziło po prostu. Już nie pamiętam, bo to tyle lat.
To chodziło, czy chodziło o to, że ktoś go rozpoznał we Wrocławiu, jakiś mieszkaniec Tłuszcza,
To rozpoznał go we Wrocławiu. Tak.
że to jest ten Stein morderca i to było wezwanie na rozprawę
Tak, tak, tak. Tak. I właśnie ta pani Rozbicka jeździła.
i szukano świadków z Tłuszcza, tak?
Tak, tak.
I pani zadaniem było znalezienie tych świadków, którzy pamiętali jego zbrodnię.
Tak, tak. Więc ja właśnie znalazłam, tak, tą panią Rozbickę, ale ona już nie żyje. No to był może 90 chyba drugi, bo ja do 92 pracowałam jeszcze tutaj na komisariacie. Na pół etatu, bo ja pracowałam.
To Stein musiał mieć wtedy z 80 lat, gdy pracował w tym Wrocławiu.
Tak. No mam 90 w październiku.
Ale nie, Stein.
Stein, tak.
Stein musiał mieć wtedy 80 lat.
Ale ja tak, tak. Jak ja jego przypominam, to był wysoki, rudy.
Może nie powinnam tego powiedzieć, ale ja już nie pracuję, to już mnie nikt tam nie będzie szarpał. <laughs> Ale jak mi Urynowicz przydzielił to pisemko, to ja poszłam z tym pisemkiem do Stasia Hofa. I mówię, Stasiu, posłuchaj, ty masz, to jest twoja rodzina, bo to jest moja, bo też moja rodzina. I tam się strasznie przyjaźnili. I ja jemu mówię, idź i czy ona, właśnie te zdjęcie, bo przysłali nam z tego Wrocławia, czy coś te zdjęcie, no to te powiedziały, że nie tego, przecież tam kucharzyły i żeniły się z nimi i w ogóle, w ogóle.
A niech pani powie w takim razie, a jeżeli nie chce pani, to nie musi pani tego mówić. Czy w Tłuszczu, jak, no może jako dziecko to pani sobie nie zdawała z tego sprawy, ale potem już o tym mówiono pewnie. Czy w Tłuszczu z tymi Niemcami to bardziej się, znaczy ludzie się na pewno ich bali, ale czy właśnie byli tacy wielu ludzi, którzy im współpracowało z nimi, którzy chcieli się im podlizać w jakiś sposób, przypodobać?
No to właśnie, no widocznie, no chyba tak mi się wydaje, no to no takie były jako dziecko, to tam i myśmy mieszkali, i ta mieszkała od strony przychodni, a myśmy mieszkali od podwórka, ale ściany nas łączyły. No to przecież słyszałam jako dziecko, jak się bawili całe noce. No bo to, co zabrali, to żeśmy z tą Haliną chodziły szukać po te dary. Pani szykowała przyjęcia i w ogóle.
Ale to było cały czas w tym drewnianym domu?
Tak, w tym drewnianym.
Co się stało z tymi wszystkimi?
Nie wiem. W 40 chyba po wyzwoleniu uciekła.
Uciekli.
No ona miała troje dzieci. Lilka, Halina i Stasio. To żeśmy... Ale już później nie miałam z nimi kontaktu. Już nie tylko. Z tą Haliną właśnie chodziłam do szkoły.
I tam, a ojciec był tam czy nie?
Nie, to był ten właśnie ten nie wiem, ten prawdopodobnie on był wojskowym o szarży wysokiej, ale nie wiem, co się z tym stało. No mówi, tak mówili, że aresztowali go Niemcy, ale gdzie on zginął, a może...
A potem przychodzili do jego żony?
Tak, tak, a być może leży właśnie na Konarach.
Czy pani pamięta tłuszczańskich Żydów?
Czy kogo pamiętam? Myśmy w tym domu mieszkali, w tym domu właśnie, to tam były trzy rodziny żydowskie. No to, ale ja nie pamiętam, jak oni się nazywali, tylko tak żeśmy nazywali. To był Mordka, jakiś Mordka, nie wiem, czy to było imię, czy to było nazwisko, ale on był malarzem. I stolarz. To była tak stolarzowa <laughs> i ten. No to ten właśnie ten stolarz, nie pamiętam, nie wiem, jak oni się nazywali. No to ten stolarz to właśnie stolarzem był. A ten Mordka to był malarzem.
Słyszałem, że pani opowiadała nawet wczoraj o Kulawym, bodajże jego nazwisko było Zawodower. Żyd. Kulawy Żyd Zawodower.
Zawodowy. A tak.
Mhm.
Tak, a wie pan, gdzie on jest zabity?
Ale niech pani opowie, co pani o nim właśnie wie, jak go zabito i gdzie.
To był Kulawy. Żeśmy go przezywali Kularz. I on przychodził tutaj do Kurzwalda, bo to było nie Kurzwalda te ogrody, tylko był w Falbie. I on przyszedł po jabłka, bo to był sad. I tutaj na rogu, jak Kurowski mieszka, to on tutaj jest zabity, tu jest pochowany.
Kto go zabił?
No, nie wiem, ktoś powiadomił. Ktoś powiadomił z Polaków, no nie wiem, kto tam powiadomił. Przyjechał, nie wiem, który, czy Stein, czy któryś go zabił. Jeśli w ogóle jakiś Żyd był w areszcie czy coś, to go właśnie u Kurzwalda wyprowadzali, zabijali. A w ogóle, bo nie żyje. Takim, bo myśmy jak mieszkali w tym, właśnie w tym drewniaku, to tak mieszkali myśmy marszały, takie rodzina marszałów i myśmy mieszkali. To ten marszał, to on już, jak już w areszcie ktoś tam był właśnie z tych Żydów do zabijania, to już nie kładź się spać ani nic, tylko już czeka z łopatą. On żeby żył, to dopiero by powiedział, ile tam zakopał.
Niemcy mu kazali zakopywać te ciała?
Właśnie na tym Kurzwalda. Ja chodziłam do 5. klasy. I pamiętam, jak pędzili Żydów z Tłuszcza, z getta do Radzymina. A potem z Radzymina chyba do Warszawy.
W 1942 roku, tak jak pani powiedziała, to był maj, kiedy doszło do likwidacji getta i rzeczywiście tutaj po pierwsze rozstrzelano kilku Żydów na terenie dzisiejszych bloków.
Tu na rogu są pochowani. Na rogu.
W którym miejscu?
To był jak ten blok jest, jak ta pompa. To tu są zakopani.
To pamiętam, bo jak już...
Nikt ich nie odkopywał potem.
Tak, jak już getta nie było, to myśmy tam latały tam podglądały.
Tam kilkunastu Żydów zostało rozstrzelanych, a reszta...
Żydówka taka podobno, jakaś tam, jak ona, Lustykówna, że podobno ten ojciec się nie nadawał, bo oni jak likwidowali to getto, to do Radzymina. I ona, podobno ten ojciec się nie nadawał. I ona go nie chciała, ta Żydówka, tylko wzięła go po prostu jako dziecko ojca i w ogóle. No to zabili ją i tego ojca, ale Lustykówna. Mówili, że jakaś Lustykówna.
A czy potem Żydzi się pojawiali w Tłuszczu?
Radzymiński. Radzymiński, bo jak ja pracowałam w Komendzie Wojewódzkiej na Sierakowskiego, to przyjechał właśnie ten Radzymiński, ale on później pracował chyba w naszym ministerstwie. No bo, ale nie wiem jak to tam, już tak dokładnie nie pamiętam, ale on musiał mieć jakieś znajomości z moim naczelnikiem. Bo on przyjechał do tego mojego naczelnika, ja go meldowałam do tego naczelnika i on mówi, że on jest Radzymiński w ogóle, w ogóle. I później właśnie naczelnik mówi, a mówi, Wandzia to jest, mówi, z Tłuszcza. I rozmawiałam z nim, to przystojny, ładny facet. I kto? A on przyjechał do Piotrowskiego, tego gajowego, bo to koledzy, bo jak on uciekł z getta, to prawdopodobnie, że się ukrywał u tych Piotrowskich, u tego gajowego.
Tak, tak.
I co jeszcze opowiada?
To wiem, że przeżył wojnę.
Tak, a ten Piotrowski, ten Janek, to ponieważ te żandarmi tam ścigali tych akowców i w ogóle, w ogóle. I prawdopodobnie sam Janek nam opowiadał, że żeby Gajowy wydał, gdzie oni się ukrywają w ogóle, w ogóle. No i tego właśnie Piotrowskiego Janka na zakładnika. To podobno ten Piotrowski, ten Gajowy, za nogi prosił go i w ogóle, w ogóle, i go ten. Ale Janek miał 20 parę lat, to już osiwiał od razu.
Prosił Niemców, żeby go zostawili.
Tak, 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 tak.
Ale go zostawili przy życiu.
A pamiętam, że
Ale kogo oni wydali? To tych Piotrowskich wydali, czy Piotrowscy?
nie, żeby ten Piotrowski wydał akowców, gdzie się ukrywają i w ogóle, w ogóle.
Aha.
No tak. To rzeczywiście. Piotrowscy zresztą chyba po wojnie też mieli nieciekawie.
Tak, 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 tak. A siedział ten Janek, siedział ten w areszcie, no to prosił właśnie w tym, co właśnie naprzeciwko Grunwalda, żeby mu z kory, z brzozy, tę korę.
Nie.
No to żeśmy jako dzieci obrywali tę korę tam i rzucaliśmy mu. Jak on pięknie gra, jak on pięknie śpiewa, znaczy melodie różne.
A jak na harmonii?
Tak.
<laughs> W 1944 roku był taki okres jeszcze przed wejściem radzieckich żołnierzy, przed wyzwoleniem radzieckim. Był taki moment.
To żeśmy siedzieli w piecach, w kaflarni. Jak już front był, no to żeśmy w tych piecach siedzieli.
I co tam się działo?
Pół Tłuszcza siedziało w tych piecach, gdzie wypalali te kafle.
Chronili się tam, tak?
No, pamiętam.
A był taki okres, że Armia Krajowa nawet tutaj weszła do Tłuszcza.
Tak. Tak.
Czy coś z tego pani pamięta?
Nie. Nie pamiętam, bo właśnie jak żeśmy siedzieli w tych piecach, w tym, no to żeśmy, bo nas, jak żeśmy siedzieli, tam pół Tłuszcza siedziało w tych piecach, tych, to nas Niemcy wypędzili i sami tam weszli.
To był...
To myśmy uciekli do wujka. Do wujka, żeśmy, a wujek mieszkał tam na Wilczeńcu. To już tam żeśmy już do końca, to już żeśmy tam byli.
Niech mi pani powie jeszcze na koniec po tym wyzwoleniu, bo to też nie było tak do końca, że żołnierze radzieccy byli w porządku. Słyszałem, że bardzo ich się też bano, że nie zawsze zachowywali się w porządku.
No chyba tak. No bo jak, ja już tak dokładnie nie pamiętam, ale prawdopodobnie, że mieszkali Lachy. I prawdopodobnie, że zamordowali tą jakąś tam Lacha siostrę.